Are you ready? Let's get this party started.
Witajcie. Dziś takie małe, krótkie podsumowanie sezonu. Jak widać, nasz klasik dzielnie dotrzymuje kroku, powolutku młóci, ale skutecznie. Niestety w tym roku pogoda nie dopisała, to chyba jest wiadome dla każdego, co się przekłada niestety na plony, na ilość zboża i na jego niestety oczywiście cenę, tak? A w tym roku, jak wiadomo, no co ja będę wam tłumaczył, sami dobrze wiecie, jak sytuacja wygląda. Jak widać, nasze stare sprzęty świetnie sobie radzą, nie ma z nimi problemu. No, gospodarstwo jest małe, ale świetnie sobie radzą. Każda maszyna. Ursusy w poczciwej formie. Jak widać, z tyłu nasz ciapotek. Przyczepki gotowe, czekają na zboże. Wiadomo, jakąś rezerwę trzeba mieć. No cóż, staramy się wykorzystać pogodę, każdą możliwą sytuację, żeby jak najwięcej plonu zebrać, tak? A ktoś tutaj pomaga?